Odnaleźć sens to jest najnowsza publikacja wydawnictwa PROMIC. Jak odnaleźć ten sens, kiedy czujemy, że dotykamy ściany, muru, kiedy czujemy olbrzymi bezsens, kiedy mamy poczucie, że już nic nie ma sensu, nie wiemy się tak naprawdę czego łapać. Obok mnie specjaliści, autorzy, eksperci, którzy właśnie w tej książce odpowiadają na niezwykle trudne i ważne pytania. Marta Czajczyńska, ksiądz Jarosław Magierski. Co robić, czego się chwytać w tych sytuacjach bez sensu?
Mówisz o tym murze, do którego podchodzisz, do tej ściany i już nie widzisz wyjścia.
Tak.
To myślę, że trzeba się po tym murze zacząć przesuwać. Aż w tym murze, w tej ścianie znajdziesz bramę. Niejednokrotnie tym właśnie murem i ścianą może być ten drugi człowiek. To przejście również w tej pomocy i mocy daje drugi człowiek.
To jeszcze zapytam się księdza, jak być tym drugim człowiekiem, który może przynieść nadzieję, kiedy my już jej nie mamy?
Odpowiedź jest prosta, być człowiekiem. Ale jeśli się nie zgadzacie z tą tezą, zapraszamy na spotkanie. Będzie przestrzeń do rozmowy, dyskusji, a może nawet krytycznych uwag.
24 kwietnia w AGERE CONTRA w Warszawie, ulica Chłodna 2/18, godzina 18. Zapraszamy. Ważny temat, ważna rozmowa o tym, jak odnajdywać sens w naszym życiu. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Zapraszamy.